Cześć widzowie, z tej strony Mewa i Papież. Dzisiaj gramy we FNAFa mu- Multiplayer in e, Roblox
Weź kamerę trochę wyżej.
in Fortnite. Dokładnie tak.
Dobra.
Dobra, a chodź, chodź, może wyjdziemy tutaj.
No, no, no.
Chodź, chodź do mnie, chodź do mnie. O.
Czekaj, to trzeba w dwójka.
Tak, no właśnie, a w dwójkę chcemy być chyba, co?
A to... No nie wiem.
Weźmiemy FNAFa jedynkę, nie?
To weź na razie selekcję jedną noc, jedną noc na razie.
Dobra, woj, wotet.
Bo musi być pierwsza noc.
Ty, a to chyba jest na dwójka, a nie jedynka.
No tak, to jest dwójka!
Kur... A ja wolę jedynkę, nie umiem grać w dwójkę.
Ja w ogóle bez żadnego na nie grałem.
Gdzie ja jestem?
Czy co ja na sobie? Ej, patrz, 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 coś pod spacją. Wow!
Ej, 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 bo ja tak... Jakby coś się dziwnego tu stało.
Aha, bo ty jakby masz taką.
O nie! Okej, dobra, mam źle ustawiony telefon, no nie.
Patrz, daj ci to zrobię, żeby dobrze.
Dawaj, zrób mi to, bo ja nie potrafię.
Ja to się... A masz takie coś, żeby masz...
Auto obracanie?
No?
No, mam, mam, mam coś takiego jak auto obracanie. Co? O, obróciło się, obróciło się, czekaj.
No, właśnie dobra.
Dobra, dobra, czekaj, to ja teraz wyłączę, bo mnie to wkurza, bo jak sobie oglądam YouTube, to mi się obraca.
No, no, ja wiem.
O dobra, cześć, cześć papież.
Widzisz to? Tą maskę?
O, widzę, ja też mogę założyć, patrz.
A załóż.
Cześć.
Dobra, chodź, idziemy.
Ale u mnie się to ladży i nie mogę trafić w guzik.
Co w ogóle to robi? A, najpierw to trzeba w ogóle...
No czemu ja nie mam spacji?
Na, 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 najpierw to trzeba to w ogóle chyba włączyć, wiesz? Jakoś.
A co trzeba włączyć?
Żeby w ogóle noce leciały.
No to czekaj, to chyba trzeba znaleźć ten.
To tu leżą te amotoniki. Chodź tam, w prawo.
Bez kitu, ale one słodko wyglądają.
Tu chodź, tu chodź, chodź. Chodź, chodź.
A wiesz co, ja myślę, trzeba znaleźć ten pokój z tym takim tym.
A jak ty masz latarkę?
Nie wiem, mam na prawo latarkę. No wiesz, ja nie mam guzików, ja gram na telefonie.
No to ja nie mam.
Co?
Latarki. O, tu trzeba. Chodź.
Gdzie? Coś ty zrobił?
Chodź. I chodź tu.
Zgubiłem się.
O nie, tu są te.
To są te wenty.
Jak się świeci.
Trzeba ją przytrzymać.
Ja nie kamerę
<laughs> Kurna się tak patrzę, a ten... Weź go wycisz.
O nie! Przecież tu trzeba tego! Yy, patrz, no odejdź, no!
Co? O kamery!
O, to trzeba tą laleczkę kręcić, to jest głupie!
Serio?
Tak, to trzeba tą laleczkę.
A czemu ja nie mogę wziąć kamery, jak ty masz kamerę? Dobra, w razie W chyba możemy wyjść z tego pokoju też, nie? Czy nie? Tak, można stąd wyjść w razie W. Nie mogę stąd... Nie mogę tu wyjść, o dobra. A ta latarka w ogóle mi nie działa. Gdzie ja mam spację?
O Jezu.
Możesz skakać w tej grze?
Nie da się, masz pasję.
O, to dobrze, to... A szkoda.
Czy, czy...
Aha, to, to ja już umiem, teraz wiem jak to się gra. No weź mnie nie przepychaj.
Weź mi klikaj tutaj światło.
A po co? To tu marnujemy latarkę, a nie nie klikam.
A tu jest bateria też?
Tak, masz ten górny flashlight.
Pokaż mi to. Bez kitu. Czekaj.
Kam y, kamera szósta, czy tam któraś to jest ta laleczka, to trzeba kręcić.
To ja nakręciłem. Chociaż było na maksa, to i tak nakręciłem.
Znaczy jedenaście, jedenaście.
Ja mogę siedzieć, mogę siedzieć cały czas w tej twarzy Fryderyka?
No nie, nie możesz, a to się też, to się...
A nie, bo nie mogę wziąć kamer wtedy.
To się nie opłaca.
Nie no, opłaca się.
Nie wiem, coś jeszcze pierdzieli.
Ej, nie, dla mnie najważniejsze jest to, żeby zostawić sobie tę kamerę szóstą i tam nakręcać mu- Music Box.
A co my tam na końcu tu jakiś mm, frediarz?
Nie wiem.
No bo ty tam idziesz?
No nie wiem, ale ty chłopie, zobacz jak ta latarka działa, patrz.
U mnie dobrze działa.
Bo działa. Ja jestem w jakiejś dupie, jak przez to przechodzę.
Ale zawsze tutaj ta kamera szósta to powinno być wenty, ale gówno w tych wentach widać. To
Kurna, czemu nie można brać we dwóch wentów? I która jest w ogóle godzina? A, pierwsza w nocy. No to się pewnie obudziły. W monie jedna.
No to weź tam świeć też.
Czekaj, to ja będę obsługiwał kamery, bo oni nie widzą, jak u ciebie to się dzieje.
No.
jedenasta kamera. Czemu to Music Box w ogóle się nie, nie, nie kończy?
No bo na razie to chyba dopiero na którejś tam nocy się dopiero chyba. Dopiero pewnie tak trzy. trzy.
A ja, gdzie w ogóle oni są, te animatroniaki? Bo połowa tych kamer nie działa w ogóle.
Pamiętam, że... O, ja w to grałem już w sumie chyba. Pamiętam, że
O dobra, trzeba nakręcać Music Boxa. I trzeba to przytrzymać. O kurde, tak, sprawdź sobie.
Serio? Ej, no faktycznie. To...
Ej, coś tam chyba było, wiesz. Sprawdź, włącz to. Chłopie, ja co jakieś kilka sekund będę pewnie tu wchodził, żeby nakręcać go. Okej, dobra, dobra, dobra. <laughs> Nakręcaj Music Boxa.
A to nie schodzi do końca, to jakby to do połowy dochodzi.
Ja w ogóle sobie muszę zmienić skina, bo zobacz jak ja wyglądam, nie? <laughs> Jakiś łysy Brothers. <laughs>
Music Box. Dobra.
Czy, czy, czy ja sobie latarkę włączę?
Ale nie gramy, chronologicznie gramy. Najpierw zaczynamy od dwójki.
No, czy ja bo ja tam wyszłem, ale ja się tam boję sam chodzić.
Po co chodzić?
Nie wiem, czekaj, ja będę nakręcał Music Box. Patrzyłeś? Są gdzieś? Dupę, nie ma ich. Chyba tylko chodzi o to, żeby nakręcać Music Boxa.
No na razie.
Na razie.
A może jakiś balon tu przyjdzie. No.
Balon, bo jak ja nie lubię tego śmiecia. Ej, ja wiem po co jest latarka. Latarka jest na Foxiego.
Tak, chodził tak w mordę. Aha!
No, no tak, bo nie lubi światła.
A bo jak to chyba przyjdzie Freddy, czy tam ktoś, to trzeba tą maskę założyć tam przeciwko komuś.
A nie pamiętam, jego, Frediego chyba też trzeba było U V-em świecić.
Nie, Freddy nie działał.
No ale zobacz, chłopie.
Nie, to trzeba było tak, patrz, o tak, robię tak, bum, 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 bum.
Idzie, idzie do ciebie. Bratku, idzie do ciebie Freddy, więc zakładasz maskę Frediego. <laughs>
No, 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 no.
Pa jak to wygląda. <laughs> Jak to wygląda. Weź załóż maskę.
Nie, ty to prawie spadło do końca, połowa była.
Załóż maskę. <laughs> To szybko spada. Ty, tu w ogóle jest Balloon Boy na kamerze szesnastej.
No ty nakręcaj lepiej, a nie się jakimś balon bojem bawisz. To sobie dobrze, bo ty wiesz, że gdzie balon boy, czy się rusza, czy siedzi w mordzie.
No ja się... No właśnie siedzą wszyscy, ich nie ma tutaj jakby. Chodź, idziemy poszukać animatroników może, co?
No nie, nie idę, ja chcę coś postawić.
Ej, co jest Boniacz? Na kamerze czwartej.
Nakręcaj! Nakręcaj!
Ale spójrz na kamerę czwartą, tam Boni siedzi.
No nie mogę, jak jesteś w kamerach, to nie mogę!
A, no tak, zapomniałem. Idź se spójrz na kamerę czwartą, tam Boniacz jest. Gdzie jest kamera czwarta w ogóle?
Nie ma tu boniacza.
Jest Boniacz. Czy...
Ja gówno widzę w tych kamerach.
Co to uciekł? No zniknął, był tam przed chwilą.
No patrz, ale ja to gówno widzę ogólnie.
Czekaj, ja sprawdzę. Wejdź mi z kamery, o. No jest tu, zobacz.
Bo my to są coś sobie strasznie słabo widać.
I tobie jeszcze Chica za nim stoi. Bez trzeba ustawienia światłości sobie zmienić. Co to za dźwięk?
Nie no.
Co to za dźwięk?
Nie wiem.
To on się chyba porusza.
O!
Widzisz go czy nie? Ja się czuję trochę, abym grał w prawdziwego F NAF.
On się patrzy w mordę.
Jak tu zmienić jasność?
Chyba wenda się, wiesz?
Sprawdź. Czy już też...
Ty, bo boniacz uciekł.
Niemożliwe, że... Serio?
Tam nie było go, już nie ma go.
Pokaż mi to.
Nakręć, nakręć od razu, nakręć od razu!
O Jezu. Dobra, dobra, dobra. Chłopie, jeszcze Chica gdzieś wyszła już.
No właśnie. Tylko że to za, że to za chwilę...
A chyba też na ka... A nie, dobra, Chica stoi daje na kamerze czwartej, to nieważne. Weź szukaj Boniacza, bo nie wiem, gdzie on jest. Po wentach go szukaj. Weź wyjdź z tego w ogóle pokoju i go weź go zajdź.
Patrz, po co? Patrz, co ja robię!
<laughs> O, czekaj, to Fred, Fryderyk Fazbernik.
Fryderyk Fazbernik?
Tak, z pięciu wieczerzy u Fryderyka.
To nie, najgorsze.
<laughs> Au, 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 au.
Ale co jest?
Co? Zepsułeś!
Nie! To jest! Maska, maska, maska!
Boże święty! Maska! Tak, już założyłem. Zaświeć światłem.
Nie mogę.
Czy ja tam wyjdę, ja tam do niego przyjdę.
Nie cię zamorduję. A to się zabije. No nie?
Nie wiem, nie widzę go.
A tam jest ciągle.
Jest tam! Widziałem go, widziałem go.
On jest maska.
Jak ja się boję, ja się boję ogólnie.
O nie!
O, wygraliśmy to!
A my się tam jeszcze w siedział bo ja czy tam coś?
Ha!
S, S, speedrun, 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 speedrun.
No S, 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 S. No to się, tego się nie da speedrunować.
Wiem! No ty chcesz FNAFa speedrunować.
<laughs> Brat speedrunuje FNAFa. W minutę przeszedł sześć nocy. O, chodź, chodź do tej dupy znowu.
No i to może chociaż ja na FNAFa jedynkę, chodź, na FNAFa jedynkę zagrać. Chodź, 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 tam.
No nie do niego, kuna.
Chodź, na jeden.
Ej, bez kitu, to trzeba zagrać w jedynkę, a nie w dwójkę.
No wiem! Ale czekaj, chodź, chodź, chodź.
Ja myślałem, że to będzie tak.
O, Freddy tam jest!
Fryderyk Faspernik z Pięciu Wieczerzy Fryderyk.
Ej, poczekaj, czekaj, wyjdź, wyjdź!
O, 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 o.
Chodź, zagramy do trójki, chodź do trójki, chodź, zagramy z Fryderykiem Fazbernikiem.
A może on nie będzie chciał z nami grać?
Chodź, chodź tu szybko! Gramy z Fryderykiem Fazbernikiem.
Dobra. Fryderyk Fazbernik z Pięciu Wieczerzy u Fryderyka.
<laughs> Fryderyk... To chłopak! To jest chłopak!
Czekaj, bierzemy drugą noc.
Nie, mi się obsrało.
Drugą noc. Ja bym wolał drugą noc. Freddy Fazbear Pizza. A mogliśmy wygrać we dwóch.
<laughs> Ale, ale mamy Fryderyka Fazbernika!
Z pięciu wieczerzy u Fryderyka. Chłop przybył do nas z innego uniwersum.
To się... On tu jest? O jest, jest Fryderyk Fazbernik!
Ej, ja znowu mam latarkę. I mogę skakać tym razem. I co się stało, bo mam jakiś autoskip in, in trzy, dwa, jeden.
Chodź, ja idę z Fryderykiem Fazbernikiem!
No czekaj, bo ja dopiero weszłem do gry.
Chodź, no chodź!
Gdzie wy jesteście? Ja się boję. O, tutaj.
Fryderyk Fazbernik, on ucieka, czekaj, czekaj, Fryderyk. Fryderyk! Co zrobił?
Fryderyk to speedrun. Ja usiadłem na krzesło przypadkowo. Czy brat nam drzwi zamknął? Myślałem, że nam drzwi zamknął. Czekaj.
Fryderyk Fazbernik tę grę wykieruje. Filip Bielic. A czemu ci zamknąłeś?
Czekaj, ja... Cicho, zostaw, ja otwarty.
No weź! To tylko marny, to pierwsza noc to gówno.
Weź wyłącz go.
No tak, jak to się pomysł?
Nie wiem.
A to się coś się nie.
A kamera. Nie chciałem kamery. O, mam kamery. <gasps> Ale oni wyglądają świetnie.
O, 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 o.
A wiesz, czego mi brakuje w tej...
Patrz. Fryderyk Fazbernik!
Spięciu wieczerzy. Ej, ja mam kampę.
Ej, on ma wyższe I Q, bo on zamiast, on zamiast świecić latarkami, to sobie chodzi.
A ja, ale ja mam teraz też dwieście I Q, zobacz.
Może cię zabije i ta, a nie Fryderyk Fazbernik.
Nie wiem.
A czemu on zamknął?
No, tu jest! <laughs> Przy kamerach. Ale zobacz, gdzie ja wlazłem.
Ja Fryderyka za Fazbernika do znajomych dodaję.
Ja też tego znaję.
Ja Fryderyka do znajomych. Fryderyk Fazbernik.
Jak on się nazywa? Filip Dziecic.
Go! Ja go dodałem, ja sobie Fryderyka Fazbernika.
Czekaj, no nie mogę otworzyć tego, tego do znajomych. Ty możesz? A mogę już też. Add friend. Ciekawe, czy zaakceptuje.
No ja nie akceptuję na razie.
I takie, i takie nagle widzi później film o sobie, nie? Ej, dawaj, on musi być na miniaturce.
Uh, the animatronic characters here Do get a bit quirky at night,
Ja, to jest czekaj, jak nagrywasz?
Patrz, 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 to będzie na miniaturce, nie? <laughs>
Nie, ja coś innego zrobię.
Nie, to musi być na miniaturce.
Odejdź, odejdź, ja zrobię.
I'd probably be a bit irritable.
To ja sobie tutaj wejdę.
So remember, these characters
Okej.
No czemu wy energię marnujecie? A tu jest głośno w tym pokoju.
O, idealnie! <laughs> Idealnie, patrz!
Co?
Tam zrobię, tam zrobię nasze, nasze postacie, zrobię na Robloxie, zrobię zdjęcie i tam powstałem obok Fryderyka Fassbendera.
something about their servos
Co to był za dźwięk?
Czy weź, weź tu gdzieś stań, weź tu gdzieś stań.
Ja tutaj stoję, cześć, cześć, cześć.
Nie, weź, zejdź, zejdź niżej.
too. But then there was the bite of eighty-seven.
A co ty robisz?
Yeah.
Nic.
No weź, przestań, weź tu zejdź.
Human bodies
Stój, stój, ja tutaj będę też muszę, poczekaj.
you know?
A ty ciorny jesteś.
Muszę mieć całe twoje postacie, odejdź, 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 odejdź.
The only real risk to the Night Watch,
Nie ruszę się. Muszę mieć całe twoje postacie.
the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize
Tylko nie powiem sobie, ja bym zrobił, ale...
Patrz, spójrz na mnie, spójrz na mnie przez chwilę.
you. Most likely see you as a metal endoskeleton.
<laughs> Pa, ja się kręcę, pa, ja się kręcę, ja się kręcę, bratku. Zobacz, zobacz.
A ten Fryderyk Fassbender...
Pa na mnie, pa na mnie, ja się kręcę.
No ej, no co wy tu włączacie? Czemu to ciągle włączacie?
Nie wiem.
Forcefully
No to nie wyłączaj tego.
<laughs> Dobra, chłopie, zobacz, gdzie ja siedzę sobie.
No czemu jest ciągle pierwsza w nocy, no?
No nie wiem, no.
Taki Fryderyk Fassbender. O, tak.
Co on zrobił?
electronic devices, especially around the facial area.
To na łeb mi skacze.
So you can imagine
Mierzymy go tam, dawaj. Nie, uciekł.
size those could cause a bit of
<laughs> Nie całuj mnie.
Uciekam do w dupie, nie no, żartowałem, bo...
Nie no, żartowałem, boję się.
again would be your eyeballs and teeth pop out the front of the mask.
Jak latarki użyć?
Yeah, they don't tell you.
Ej, patrz, już nie wychodzi, już patrzy.
But hey, first day should be a breeze.
Jak latarkę użyć?
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Filip Dziedzic. Jest dziedzicem Slytherinu.
Conserve power.
Ej, papież za tobą. Poza tobą, za tobą, za tobą, za tobą, zobacz. Za tobą, za tobą.
No.
Papież.
No, co?
Nic. I think before the fun, fun. Pa, on stoi, mu się nagle tak drzwi zatrzasnęły, nie?
Nie zamykaj tych drzwi, no!
No sorry, no.
To trolujesz. A mi się postać nie chce tego FNAFa tak grać. To jest tak nudne.
To jest tak dziwne ten FNAF. Ale wiesz, niby moglibyśmy wyjść stąd i sobie latać, nie?
Tombo. To, to, tombo. Tombo. Pa. Oj, tam są.
Spróbuj wrócić, spróbuj wrócić teraz.
Tombo. To, to, tombo. Tombo.
Nie wiem, sorry za nick, aha. Napisz mu, czy chce być na YouTubie. Słyszysz?
No byłam. Napisałem się. No się otwórz mi drzwi. A, tam są.
Chodź, chodź, chodź.
Nie zamykajcie tych drzwi.
Napisz mu kanał.
A możesz podać mesa, bo nie,
Po? Napisałeś po.
bo nie wyświetla ty.
Ty wy w ogóle zapomnieliście o kamerach. Jest trzecia w nocy.
Ok, to da.
Ej, nie ma Boniego. Nie ma Boniego.
To linka dam.
Nie ma Boniego nigdzie.
Po gierce. Ale my dopiero zaczynamy.
I będzie mógł też bić na naszego Discorda.
Gry. Drugi O D C.
A co on chce dać? Co? D C mogę. Co to D C?
Hmm?
Co to D C?
Discord. No nie zamykaj tej...
No przez przypadek, no. Ja mam wszystko na ekranie.
Jesteś, jesteś głupi, a nie przez przypadek. No! Po co tu stoisz w ogóle?
Nie wiem, jak bije jakiś mogli.
A to wiesz, że on coś taki jak wejdzie do pokoju? A. Dobra, ja mi się trochę... Ja mi się nie chce grać w tego Robloxa.
No nie!
Ja wychodzę, proszę cię.
No ale co z Fryderykiem?
Ja byłam znajomym.
Dobra, zostajesz sam, bracie.
Napisz mu, że jak coś, to ja go u znajomych tego swojego. Napisz ty mu. Daj mu swojego D C i mu napisz. Albo niech on ci da swojego. Ej.
Czekaj, czekaj.
Nie, dobra. Nudy. Nie chcę się coś robić. Jak mam będzie się to strasznie nudzić, to najwyżej pójdziesz do domu, okej?
Mhm.
A masz, a ty masz Fortnite na telefonie?
Nie.
No, to zainstaluj.
A chcesz pograć w FIFA w sumie?
Co?
Gramy w FIFA może?
Nie, nie chcę mi się.
Napisałem mu kanał i trudno. Czekaj, napisał my Axo. Maxo.
Powiedz, że jeszcze musi podać hashtag.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Już wyszłem, za późno.
Wyszłeś?
Tak.
No to weź mu napisz na, na Robloxie na prywatnej.
Boże, mi już tak leży. Mi tak leży telefon. Kurna, bo mi weszłem w Google i będę musiał teraz połowę uciąć filmu. Dobra, nara. Wid- wi- widzieliśmy... <laughs> Te...
A my nagrywamy, ja zapomniałem.
To byliśmy my. Chłop w ogóle nie ogarniał, że nagrywamy.
A czekaj, ale to weź ten, to weź mu jakby napisz. Na tam na prywatnym, na Robloxie napisz mu.
Dobra, ale Fryderyk Fazberik to będzie po prostu najlepsza rzecz tego kanału. Żegnajcie.
Robię.